Cześć wszystkim! Dzisiaj recenzujemy sportowy i militarny zegarek zeblaze btalk trzy Pro. Zegarek ten ma solidną plastikową obudowę i odporne na zarysowania szkło Gorilla Glass. Pasek jest miękki i wygodny, a zegarek posiada żywy, jeden przecinek czterdzieści dwa calowy wyświetlacz H D AMOLED o jasności tysiąca nitów oraz tryb Always On Display z informacyjnym menu. Ten zegarek jest smukły i lekki, a jego bateria wystarcza na siedem dni pracy na jednym ładowaniu. Istnieje szeroki wybór tarcz zegarka zarówno dla mężczyzn, jak i dla kobiet, a także szybkie działanie i mnóstwo trybów treningowych. Funkcje obejmują całodobowe monitorowanie tętna, ponadto można wykonywać połączenia i odtwarzać muzykę bezpośrednio z zegarka. Oczywiście są pewne wady, o których powinieneś wiedzieć przed zakupem, ale ogólnie rzecz biorąc, ten zegarek jest wart uwagi. Zegarek przychodzi w lekkim, kompaktowym pudełku w charakterystycznym stylu zeblaze. Na przodzie znajduje się nazwa zeblaze btalk trzy Pro i nadruk zegarka. Zegarek posiada wyświetlacz Ultra H D AMOLED, funkcje połączeń, całodobowe monitorowanie zdrowia i liczne tryby sportowe. Na tylnej stronie pudełka znajduje się krótka informacja o zegarku. Po otwarciu znajdziemy zegarek z już przymocowanym paskiem, kabel do ładowania i instrukcję konfiguracji w kilku językach. Do pobrania aplikacji FitCloud Pro potrzebny będzie kod Q R. Przyjrzyjmy się bliżej zegarkowi. Obudowa wykonana jest z wysokiej jakości twardego plastiku. Z boku znajdują się dwa przyciski, jeden standardowy i jeden w kształcie koła, pomiędzy nimi mikrofon do połączeń. Po lewej stronie znajduje się głośnik. Dolna część jest z matowego plastiku, mieszczącego potrójny czujnik tętna i monitor tlenu we krwi, a także styki ładowania. Ten zegarek nie ma ramki, co czyni go podatnym na uderzenia o płaskie powierzchnie. Szkło jest chronione przez odporne na zarysowania szkło Gorilla Glass. Zaleca się ostrożne obchodzenie się z zegarkiem lub zainwestowanie w ochronne szkło lub folię. Wymiary to czterdzieści sześć na czterdzieści pięć milimetrów szerokości i tylko jedenaście i trzy dziesiąte milimetra grubości. Są cienkie i lekkie, ważąc zaledwie trzydzieści sześć gramów z paskiem. Pasek ma ciekawą teksturę, posiada mechanizm szybkiego zwalniania i ma szerokość dwudziestu dwóch milimetrów. Jest miękki, nie zbiera kurzu i nie ma zapachu. Z plastikową klamrą i dwoma zaczepami jest regulowany do każdego rozmiaru nadgarstka. Ten zegarek jest moim zdaniem męski, dostępny w kolorach Space Gray, Midnight Blue i Rose Pink dla kobiet. Dla bardziej kobiecej opcji, zeblaze G T R trzy Pro może być lepszym wyborem. Zapasowe paski oraz link do miejsca, gdzie kupiłem zegarek, zostaną zamieszczone w opisie. Jeśli jesteś zainteresowany, sprawdź aktualną cenę, a także zostawię link do recenzji zeblaze G T R trzy Pro. Podczas włączania zegarka można wybrać język, w tym rosyjski, polski i inne. Aby połączyć zegarek, można zeskanować kod Q R z instrukcji. Pobierz aplikację na iOS lub Android, zainstaluj ją Znajdź nasz zegarek i sparuj go. Ekran jest jasny, żywy i ostry, bez widocznych pikseli. To jeden przecinek czterdzieści trzy calowy wyświetlacz H D AMOLED o rozdzielczości czterysta sześćdziesiąt sześć pikseli na cal. Ramka jest dość duża, ale nie jest to krytyczne. Deklarowana jasność to tysiąc nitów, więc będziesz mógł wszystko wyraźnie widzieć na słońcu. Ponieważ ten zegarek ma ekran AMOLED, posiada funkcję Always On Display. Jest dostępny tryb analogowego zegarka z fajnym wyglądem oraz tryb cyfrowego zegarka z dniem, datą i poziomem baterii. Jednak funkcja Always On Display nie jest w pełni funkcjonalna. Po przyciemnieniu ekranu funkcja Always On pozostaje aktywna tylko przez pięć minut, zanim się wyłączy. Gdy ponownie aktywujesz ekran, na przykład podnosząc nadgarstek, funkcja Always On jest znowu aktywna przez pięć minut. Najważniejsze jest to, że funkcja aktywacji przez podniesienie nadgarstka jest aktywna. Zegarek ma baterię o pojemności dwieście sześćdziesiąt miliamperogodzin. W trybie Always On, z włączonym ciągłym monitorowaniem tętna, zegarek wytrzymał dla mnie dwa i pół dnia. Bez trybu Always On Display wytrzymał siedem dni z wszystkimi aktywnymi funkcjami, a przez kilka godzin słuchałem muzyki przez zegarek. Naładowanie do stu procent zajmuje jedną godzinę i dwadzieścia minut. Magnetyczne ładowanie trzyma dobrze, a zegarek ładuje się dość szybko. Możesz także włączyć ekran, naciskając przycisk i możesz go również wyłączyć za pomocą tego przycisku. Funkcja aktywacji ekranu przez podniesienie nadgarstka działa dość szybko. Jest osobne ustawienie dotyczące tego, przez ile sekund ekran będzie aktywny po naciśnięciu przycisku i po podniesieniu nadgarstka. Koronka nie jest funkcjonalna, co jest wadą, i ma lekki luz. Nie można wyłączyć ekranu, przykrywając go ręką. Dolny przycisk jest programowalny. Możesz przypisać funkcję zarówno do naciśnięcia, jak i przytrzymania przycisku. Możesz ustawić go na rozpoczęcie treningów, sprawdzenie tętna, sterowanie odtwarzaczem muzyki, asystenta głosowego i innych. Przesunięciem w dół, uzyskanie dostępu do najważniejszych funkcji, regulacja jasności, tryb oszczędzania energii, tryb nie przeszkadzać, latarka, znajdź smartfon i ustawienia. Jest także ustawienie do połączeń Bluetooth. Po włączeniu możesz odbierać i wykonywać połączenia. Możesz dzwonić z listy dodanych kontaktów, ostatnich połączeń lub ręcznie wybierając numer. Przy połączeniach przychodzących wyświetlana jest nazwa dzwoniącego, a ty możesz odebrać lub odrzucić połączenie. Podczas połączeń możesz regulować głośność głośnika i wyciszać mikrofon. Mikrofon w zegarku jest dobry, osoba słyszy cię wyraźnie. Podczas testów wielokrotnie rozmawiałem przez zegarek i zarówno rozmówca, jak i ja byliśmy dobrze słyszalni. Dodatkowo, ten zegarek może działać jako urządzenie multimedialne po aktywacji tej funkcji. Po aktywacji możesz słuchać dowolnych treści audio odtwarzanych na smartfonie przez zegarek.
Głośnik jest dość głośny i nie zniekształca dźwięku przy maksymalnej głośności. Nie jest wyjątkowo głośny, ale wystarczający do cichych środowisk. Korzystając z wbudowanego odtwarzacza, możesz zmieniać utwory i regulować głośność. Niestety, nazwy utworów nie są wyświetlane. Przyciski odtwarzacza są duże i wygodne. Przesuń w górę, aby zobaczyć przychodzące powiadomienia. Kiedy przychodzi wiadomość, ekran się rozświetla, wyświetlając krótką zapowiedź, którą możesz rozszerzyć, aby przeczytać całość. Wiadomości są oznaczone ikonami, czy to S M S, Viber, Telegram, czy inny komunikator. Nieprzeczytane wiadomości są oznaczone czerwoną kropką. Wiadomości przychodzą z każdego komunikatora, a w ustawieniach możesz wybrać preferowaną aplikację do wiadomości. Nie ma problemów z przychodzącymi wiadomościami, ale emotikony w wiadomościach nie są wyświetlane. Tekst jest czytelny i dobrze wyświetlany zarówno w alfabecie łacińskim, jak i cyrylicy. Nie ma szybkich odpowiedzi na wiadomości i nie możesz tworzyć wiadomości z poziomu zegarka. Dla połączeń z Telegrama otrzymasz powiadomienie, ale nie możesz odebrać połączenia. Wibracje zegarka są dobre, z opcjami intensywności, mocne, delikatne lub brak wibracji. Możesz także wybrać między trybami brak wibracji, tylko wibracja i wibracja z dźwiękiem. Przesuń w lewo, aby uzyskać szybki dostęp do menu, w tym odtwarzacza, dzisiejszej pogody, danych o śnie, pokazujących fazy snu i tygodniowy wykres. Zegarek dokładnie wykrywa sen, podając precyzyjne czasy snu. Zegarek jest gładki i cienki, dzięki czemu jest wygodny do spania. Nie wykrywa drzemek w ciągu dnia. Możesz także uzyskać dostęp do danych dotyczących tętna i aktywności na dany dzień, w tym spalonych kalorii, zrobionych kroków i pokonanego dystansu, a tygodniowe statystyki kroków są wyświetlane graficznie. Możesz dostosować kolejność widgetów według własnych upodobań. Przesuń w prawo, aby uzyskać dostęp do głównego menu. Możesz zmieniać tryby stylu, dwukrotnie naciskając przycisk. Są cztery opcje wyświetlania menu: zwykła lista, koło, styl Apple Watch i tryb siatki. Menu działa płynnie, zegarek jest responsywny i wygodny w użyciu. Procesor jest wydajny. Tłumaczenie menu jest w większości dokładne, ale zawiera pewne błędy. Jednak w stylu Apple Watch niektóre funkcje nie są wyświetlane, a niektóre są zdublowane. Nie ma kalkulatora, kalendarza ani trybu zdjęć. W innych trybach te ikony i funkcje są obecne. Zegarek posiada również asystenta głosowego, pełnoprawnego asystenta Google. Zegarek dobrze mierzy tętno przez cały dzień, nie mierzą tętna przez powietrze ani obiekty. Oto porównanie odczytów z Huawei Band osiem. Jest również opcja pomiaru poziomu tlenu we krwi, ale ciągłe monitorowanie tlenu we krwi nie jest dostępne. Oto porównanie z Huawei Band osiem. Jest także pomiar ciśnienia krwi, ale odczyty są dalekie od dokładnych.
Jest kalendarz dla kobiet, który pokazuje procent potencjalnej ciąży. Jest ćwiczenie oddechowe, stoper i timer, ale niestety nie możesz zminimalizować timera. Alarm można ustawić tylko na smartfonie. Na zegarku możesz go tylko włączyć lub wyłączyć. Jest funkcja wizytówki, gdzie możesz dodać swój kod Q R. Przydatną funkcją jest funkcja Znajdź smartfon. Jest kalkulator, który jest dość wygodny w użyciu. Dostępny jest pełnoprawny kalendarz. Funkcja Zrób zdjęcie. Zdjęcia można robić tylko przez wbudowaną aplikację, machając ręką. Treningi. Domyślnie na zegarku dostępnych jest tylko dziewięć treningów, ale aplikacja oferuje około stu typów treningów, które możesz dodać według potrzeb. Podczas treningu nie możesz używać odtwarzacza. Treningi wyświetlają standardowe informacje, takie jak tętno, kroki, kalorie i inne. W zegarku nie ma czujnika G P S, ale możesz rozpocząć trening, używając G P S smartfona za pośrednictwem aplikacji. Są trzy tryby treningu: chodzenie, bieganie i wędrówka. Podczas gdy trening jest prowadzony przez smartfon, możesz nadal normalnie używać zegarka, korzystać z odtwarzacza, odbierać połączenia i czytać wiadomości. Będziesz musiał zakończyć trening również na smartfonie. Po zakończeniu treningu możesz zobaczyć trasę jako animację i szczegóły, takie jak tempo i inne informacje. Dane mogą być synchronizowane z Google Fit i Health Connect. Jeśli chodzi o liczenie kroków, zegarek robi to dokładnie i nie liczy kroków podczas transportu. Nie ma automatycznego wykrywania treningu podczas chodzenia. Wodoodporność jest oceniana na poziomie I P sześćdziesiąt osiem i jest tryb treningu pływackiego. Zegarek wytrzymuje krótkie zanurzenie w zimnej wodzie, mycie rąk i deszcz, ale nie zalecałbym brania prysznica lub pływania z nim. Aplikacja FitCloud Pro jest prosta i wygodna, bez irytujących reklam, a wszystkie niezbędne parametry są łatwo dostępne. Obejmuje ona śledzenie kroków i dystansu, informacje za dzień, tydzień i miesiąc, kalendarz dla kobiet i kompleksowe dane dotyczące snu. Tętno teraz i w ciągu dni tygodnia, ciśnienie krwi w ciągu dnia i średnie ciśnienie, poziom tlenu we krwi. Możesz włączyć przypomnienia o braku aktywności, przypomnienia o piciu wody. Można dodać do ulubionych do dziesięciu kontaktów. Zegarek ma trzy standardowe tarcze zegarka, których nie można zastąpić. Jest też czwarta niestandardowa tarcza, którą można ustawić przez aplikację. W aplikacji dostępnych jest około trzysta tarcz zegarka. Jest szeroki wybór wysokiej jakości i pięknych opcji, w tym z animacjami i szybkim dostępem do funkcji, takich jak pogoda i odtwarzacz. Jest wiele klasycznych, analogowych i cyfrowych tarcz, a także hybryd. Ponieważ zegarek ma ekran H D AMOLED, kolory są żywe, a piksele nie są widoczne. Ekran jest mocnym punktem tego zegarka. Oto mały wybór tarcz zegarka, które mi się spodobały.
Możesz ustawić tarczę zegarka ze swoim własnym zdjęciem lub fotografią. Zdjęcia wyglądają świetnie zarówno na zegarku, jak i na smartfonie. Podsumowując, te zegarki są na najwyższym poziomie w swojej cenie. Są niedrogie, kosztują mniej niż dwadzieścia dolarów, a jednocześnie są bardzo wysokiej jakości i funkcjonalne. Mają sportowy styl, są cienkie, piękne, z eleganckim designem i jakościowymi paskami. Obudowa z tworzywa sztucznego jest gęsta i wysokiej jakości. Ekran jest przepiękny, jasny, kolorowy, z wyświetlaczem H D AMOLED bez zauważalnych pikseli. Szkło Gorilla Glass jest odporne na zarysowania. Po dwóch tygodniach użytkowania nie ma żadnych zarysowań. Jest naprawdę szeroki wybór tarcz zegarka, głośnik i mikrofon zegarka są dobre, rozmowy na zegarku są przyjemne, a także istnieje możliwość odtwarzania muzyki na zegarku. Jest Google Assistant, kalkulator i kalendarz. Zegarek mierzy puls, poziom tlenu we krwi i sen bardzo dobrze. Liczy również kroki dokładnie, nie licząc kroków w transporcie lub podczas pracy. Wśród drobnych wad można wymienić niepełny zawsze włączony wyświetlacz, który działa przez pięć minut. Nie można zminimalizować timera i stopera. Nie ma wyświetlania pogody na tydzień, wyświetlania utworów w odtwarzaczu ani suwaka do regulacji głośności. Jest błąd w menu podczas korzystania z trybu wyświetlania w stylu Apple Watch, gdzie nie ma kalkulatora ani kalendarza. Jednak te wady są naprawdę drobne. Najważniejsze jest to, że zegarek jest szybki, płynny, z dobrą wibracją, utrzymuje stabilne połączenie i działa jak powinien. Ogólnie rzecz biorąc, polecam ich zakup. Jeśli szukasz podobnego zegarka, Zeblaze G T R trzy Pro jest identyczny pod względem funkcjonalności i może być odpowiedni dla kobiety. Możesz zobaczyć recenzję tego zegarka. Polecam również sprawdzić Zeblaze R S trzy Pro, ale są to bardziej wytrzymałe i masywny zegarek. Do zobaczenia wkrótce, przyjaciele, w nowym wideo. Do widzenia.